Jesteśmy na Bródnie przy Szpitalu Marszałkowskim w Warszawie. I za plecami mam Budzik, czyli kolejną klinikę dla dorosłych w śpiączce. Leje się strop trzeciego piętra. No i bardzo jesteśmy zachwyceni tym, że w pandemii tak świetnie ta budowa idzie. Także niedługo już będzie tu piętnaście plus jeden miejsc dla dorosłych pacjentów. Oczywiście nikomu nie życzę, żeby się w tym budynku znalazł jako pacjent, ale jeśli już dojdzie do takiej tragedii, to po prostu będzie dla niego miejsce, gdzie wszystko będzie sfokusowane na taką jednostkę chorobową, jaką jest śpiączka, i będą tu wszyscy potrzebni specjaliści do tej choroby, jak również neurorehabilitanci.
Budzik już stoi.